Siema, z tej strony Eleven, a to jest ponownie FNaF World i tak naprawdę jadę odcinek po odcinku, bo stwierdziłem, że jednak mam czas. Powinienem podekspić, ja wiem, ale przy okazji ogarnąłem, gdzie jest jeden z zegarów, bo tak, wygooglałem, że tak powiem, wygooglałem to, przyznaję się. Ale nie wierzę, że po prostu poprzedni cały odcinek spędziłem na tym, żeby szukać jakichś rzeczy w jaskiniach. Wiecie, kupię sobie to od razu. Może mi coś pomoże. To zawsze troszeczkę więcej damage'u. Nie wierzę, że szlajałem się po jaskiniach w dobrym miejscu i nie znalazłem tam zegara. No ale przy okazji możemy blokować zakończenie to przez zbieranie pereł. Spróbujmy. Zobaczmy, czy nam się teraz powiedzie. Więc jak mówię, wygooglałem, gdzie jest kolejny zegar, zanim przejdziemy dalej, ponieważ jeżeli przeszlibyśmy dalej, to mógłbym to już wszystko już zepsuć. A tego bym nie chciał. To jest nasza szansa! Jej! Udało się, dobra. Po raz kolejny to mamy. Nie wiem, czy się zaliczają też poprzednie gry. Jeżeli by się zaliczały... Zobaczmy. Bo jeżeli by się zaliczały poprzednie gry, to możliwe, że już będę miał to zakończenie. Nie mam żadnego nowego zakończenia. Jeszcze nie. Dobra, więc to są chyba dwie gry. To chyba się indywidualnie zapisami, że tak powiem, toczy. Więc skoro to są dwie gry, które odbyłem, potrzebuję jeszcze 3 razy w to wygrać i odblokuję jedno z zakończeń. Dobrze, okej. Fair enough. Dobrze, was rozgromimy szybciutko. Zamieniłem sobie na Withered Freddy'ego, bo jakoś stwierdziłem, że może być bardziej przydatny. Nie wiem, kombinuję po prostu z postaciami. Zobaczymy, które się okażą najbardziej przydatne. Dodatkowo. Tak, tokeny. Teraz powinienem iść tutaj. Przepłynąć do góry, iść do tamtej jaskini na górze. Tam będzie ukryty czwarty zegar. Przeszedłem całą tamtą jaskinię zasraną. I oczywiście na sam koniec, w jedno miejsce chyba, w które nie poszedłem, tam znajdował się zegar. A gdybym wszedł w krzaczek tutaj na dole, to prawdopodobnie byłoby już po wszystkim i nie mógłbym tego nigdy odblokować więcej, poza tym gdybym zaczął grę od nowa. Więc wolałbym tego nie spartaczyć. Mam nadzieję, że po drodze teraz nie partaczę żadnych innych endingów. Ale nie wiem, bo naprawdę nie wiem, jak to się odblokowuje wszystko. Wiem tylko kilka rzeczy. Okej. Yeah, victory! Yeah! Nieważne. Troszeczkę mi odbija. Okej, więc idziemy z powrotem do tej zasranej kopalni. Nie jestem pewien, czy to jest tu, gdzie myślę. Nie w tę stronę, totalnie nie w tę stronę, źle. Złych skilli użyłem, chcę uciec.
Dziękuję. Dobra, idziemy w tę stronę. Tutaj musimy zmierzać. Tym zejściem. Czy to jest to? Spoiler! Reklama! Już dowiecie się po przerwie na reklamy, pewnie. Mówi się, że to jest jednak Polsat. Och, come on. Chcę już znaleźć ten zegar, uciekajcie! Dziękuję. Jest kolejny zegar. Jak już zauważyliście poprzednio, to są nawiązania do minigierek z Five Nights at Freddy's 3 i musimy wpisać odpowiedni kod. To jest kod, który wpisywaliśmy na klawiaturze numerycznej w Five Nights at Freddy's trójce. Więc teraz, skoro już wam powiedziałem, o co chodzi, skoro już się domyśliliście, pierwszy był Balloon Boy, którego wpychaliśmy do pudełka. To było coś związanego z pierwszą minigierką z Balloon Boyem, to zbierało się balony. Druga minigierka, o ile dobrze pamiętam, to były cupcake'i? Nie pamiętam dokładnie. Albo cupcake'i, albo przyciski były. Czy to było kilka tych przycisków, te cztery przyciski w automacie z grą. Kolejna gra to były cztery cupcake'i, które trzeba było znaleźć i poklikać po całej mapie. Teraz był ukryty kod na kafelkach. Następne co będzie? Tak? Zgadliście. Shadow Bonnie. I to do czegoś nawiązuje, tylko ja jeszcze nie wiem do czego. Cóż. Może kiedyś to rozgryziemy. Ktoś to już na pewno rozgryzł, ale na razie nie chcę czytać. Jak mi się nie uda przez dłuższy czas, to sobie przeczytam. Ewentualnie wy mi zespoilujecie, to też jest bardzo prawdopodobne. Okay, zebraliśmy zegar, więc myślę, że możemy po prostu przejść dalej. Kontynuować naszą podróż. I odblokować kolejny stage. Escape key jest bardzo przydatny, można, jeżeli jest ten przeciwnik, szybko go wydupić. Mamy i escape key, i unscrew od JJ'a, więc są dwie możliwości, którymi możemy wydupić kogoś poza mapę. Zapiszmy. I to jest kolejny zglitchowany obiekt. Mam nadzieję, że nie popełniłem żadnego błędu. Zebrałem zegar. Ciśniemy dalej. Nie, to nie może być tutaj.
Tam na dole? Czyżby nie tutaj gdzieś? Tutaj. Mam cię. Okej, idziemy dalej. Głębiej w paranoję. Czyżby to było to miejsce? Czy dobrze trafiłem? Czy coś spaprałem po drodze? Dobrze trafiłem. O nie! Nie bijcie mnie! Dobra, kolejny stage mamy odblokowany. Praktycznie wszystkie lokacje. Nie, prawie wszystkie. Jeszcze tylko jedna nam została. Nasz cyrk. Za szybko się tutaj zapędziliśmy, jest dość ciężko. Możemy paść. Nawet nie mają... Tak. No może być słabo. Bądźmy szczerzy, może być słabo. A, może i nie. Nie jest aż tak źle. Ten jeszcze się trzyma. Ale już niedługo. Zapewniam. Potem się już nie będzie trzymał. Dziękuję. Tu też na plus wychodzimy z tym, że więcej expa dostajemy. I trzeba będzie kiedyś zwrócić uwagę na to, gdzie szukamy postaci, bo różne postaci występują chyba w różnych miejscach, z tego co pamiętam. Okej, cześć Fredbear, pogadajmy. Okej, okropnie straszne miejsce, myślę, że tutaj sobie zostanę. Ty jednak musisz iść dalej przed siebie. To jest cmentarz zepsutych, niechcianych kreacji. Pełny pułapek. Nic tutaj nie jest takie, na jakie wygląda. Sprawdzaj gruby drzewa. To całe miejsce jest pełne iluzji. Okej, dobrze, będę sprawdzał. Ważne jest też, żebyśmy zdobyli Fredbeara, zanim pogadamy z nim po raz ostatni. Jedna rzecz jest prawdziwa, nic tutaj nie jest takie, na jakie wygląda. Musi znaleźć inny zegar, ale przejście nie będzie łatwe. Jest inny korytarz pod cyrkiem. Znajdź zegar. Pod cyrkiem. Czyli muszę coś gdzieś w cyrku teraz znaleźć, zegar jakiś. Well, fuck. Witajcie. O, to miła niespodzianka. Nie jest źle, ja myślałem, że naprawdę będzie słabo w tej konfiguracji, ale...
Umierajcie już sobie. Proszę. Serdecznie. Dobra, myślę, że to już będzie koniec. Jeszcze nie. Żyję marzeniami. I w taki sposób życie kopie mnie w zad. A, to mój padł. <laughs> Jezus, jakie zło. Je, zabili mojego. Dobra, zapiszmy. Zobaczmy, co to ma. To ma to kaboom. Kaboom chyba nie jest aż takie mocne, jak się wydaje. Chyba nawet nie ma sensu tego kupować. Jak na moje. Thank you very much! I tu są teraz te jaskinie kolejne. Czy tutaj jest coś szczególnego ukrytego? Przejdź się do cyrku. Ale... Okej, jest coś, czego nie rozumiem. Tu jest zamknięte przejście, czemu? Albo trzeba przejść dookoła, okej, czyli to jest... To nie jest coś, co się otwiera, trzeba tutaj to otworzyć kluczem. Dobra, wiecie co, myślę, że się stąd na razie zmywamy, bo ja idę za daleko, a jestem za słaby, za bardzo kozaczę tutaj w tej chwili i mogę dostać po dupie ostro. No właśnie. No skupmy się na tym, co jest tutaj. Znaleźliśmy zegary. Jest kolejny. Kurczę, wolałbym przeczytać to, co tam pisało najpierw, zanim zrobię jakikolwiek ruch naprzód, bo boję się, że po prostu pominę jakiś zegar i wszystko pójdzie się srać. Wypadałoby też znaleźć Fredbeara po drodze. Więc po prostu myślę, więc jestem i nagle znikam. Nie wiem, zostało mi chyba na razie tylko ekspienie i uważne szukanie innych rzeczy. Więc odcinek może będzie dzisiaj krótki. Dobra, ktoś do mnie dzwoni, muszę kończyć odcinek. To było na tyle, trzymajcie się, sorry, że tak krótko. Na razie, dokończymy to kiedy indziej.